Dzisiaj w Białej doszło do kolizji na ulicach Sidorska z Alejami Tysiąclecia. Dwa samochody osobowe, trzy osoby jechały w tych samochodach. Dwa zespoły karetki pogotowia były na miejscu, ale nikogo nie zabrały ze sobą. Osoby zaopatrzone na miejscu akcji.
Pojazdy uszkodzone?
Pojazdy uszkodzone. Audi A sześć, lewa strona pojazdu i Toyota Avensis, przód pojazdu.
E, wiadomo, jaka jest tak wstępnie przyczyna takiego?
Przyczyna i okoliczności wyjaśnia policja.